Mam nadzieję, że jak to się mówi, złe dobrego początki i że od teraz już będzie tylko z górki i będzie tylko lepiej. Miał być romantyczny bungalow gdzieś pod miastem, a będzie statek. Jest godzina dwudziesta druga czterdzieści i nad Sztokholmem powoli zapada noc. No i znowu Skandynawia, mało tego, znowu Szwecja, ale tym razem Sztokholm, w którym poprzednim razem nie byłem. No i zaczyna się grubo, ponieważ wszystko wskazuje na to, że nasz lot powrotny został odwołany, więc jeszcze nie wiemy, jak wrócimy do Polski, kiedy, w jaki sposób. A po drugie, dzisiaj rano dostaliśmy informację z obiektu, w którym mieliśmy nocować, że ze względu na rzekomą awarię anulowali nasz pobyt, więc szybko jeszcze w drodze na lotnisko szukaliśmy zastępczego noclegu, także jest ciekawie, zaczyna się bardzo intensywnie. No przed nami mam nadzieję, że nocleg uda się, udało się ogarnąć w miarę przyzwoity. Co do powrotu, lotu powrotnego, no to będziemy się zastanawiać, mamy dwa dni na to. No i jeszcze pewnie, pewnie później batalia o odzyskanie pieniędzy, no ale to już mniejsza z tym. Mam nadzieję, że jak to się mówi, złe dobrego początki i że od teraz już będzie tylko z górki i będzie tylko lepiej. No i miał być romantyczny bungalow gdzieś pod miastem, a będzie statek. Szybki tour po naszym pokoju, tudzież kajucie. Łóżeczko podwójne. Jakbyśmy poznali jakąś fajną Szwedkę albo Szweda i chcieli zaprosić na noc. Całkiem ładny widok na miasto z okna, które na szczęście się otwiera, bo trochę się tego obawiałem. Biurko, szafa, nic więcej, ale też niewiele więcej potrzeba. Łazienki są wspólne w korytarzu, więc jakoś przez te trzy dni będziemy musieli to przeżyć, ale trzeba też przyznać, że są bardzo fajne, fajnie wykończone, wyposażone, nie ma żadnego syfu dziadostwa, wręcz przeciwnie, wygląda to jak w całkiem przyzwoitym hotelu, także będzie dobrze. Ogólnie plan na Sztokholm jest taki, że mamy dwa pełne dni, to znaczy poniedziałek i wtorek.
We środę teoretycznie wylatujemy, no chyba że się nie uda nic znaleźć. Eee, a dzisiaj jest niedziela, dzisiaj przylecieliśmy, także pierwszy dzień w podróży, dosyć męczący, nie tylko ze względu na te niedogodności związane z rezerwacją noclegu. Także dzisiaj odpoczynek, jakiś wieczorny spacer po mieście, właśnie zaczynamy. Jutro zaczynamy dzień od yy, wycieczki po mieście z przewodnikiem. To jest bardzo fajna opcja, którą testowaliśmy już w Budapeszcie wiosną tego roku. Yy, polega to na tym, że oprowadzanie jest bezpłatne. Pod koniec płaci się tylko w formie napiwku, ile kto uzna. I to jest świetna opcja, żeby wstępnie poznać miasto, dowiedzieć się, gdzie warto iść, co warto zobaczyć. E, także jeżeli będziecie w jakimkolwiek europejskim mieście na jakimś city breaku, to polecam dowiedzieć się, czy coś takiego jest tam organizowane i wybrać się. E, nam się to sprawdza. We wtorek gwóźdź programu, idziemy na koncert. No i w środę, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, powinno się udać wrócić do Polski. Jest godzina dwudziesta druga czterdzieści i nad Sztokholmem powoli zapada noc. No i niespodziewanie przeskoczyliśmy przez poniedziałek i mamy już wtorek. Wczorajszy dzień obfitował w łażenie. Poranny spacer z przewodnikiem, bardzo fajny, akurat mocno historyczny był ten, który my wybraliśmy, więc dużo się dowiedzieliśmy o historii Sztokholmu, Szwecji ogólnie. Tak jak wspominałem, polecam tą formę zapoznawania się z nowymi miastami, takiego wstępnego. Do wyboru są różne opcje, wiele miast, więc myślę, że link do strony organizatora wrzucę w opisie pod filmem. Gdybyście byli zainteresowani czymś takim, to możecie sobie zerknąć. Potem jeszcze spacerowaliśmy dużo na własną rękę, a dzisiaj kontynuujemy łażenie. Już trochę krócej, ponieważ tak jak wspominałem, wieczorem jedziemy na koncert.
Zaczynamy od wspinaczki na wzgórze o nazwie
Skinnarviksberget.
What?
Chcemy sobie popatrzeć na miasto z góry jeszcze raz. Być może uda się wjechać windą na taras widokowy, który znajduje się tu niedaleko. I jeszcze popatrzeć stamtąd jeszcze raz na panoramę. Chcemy odwiedzić ratusz miejski, to na pewno. No i na pewno jeszcze znajdzie się czas, miejsce na jakąś fikę. Co to jest fika? To wytłumaczę wam później. Obiecałem wcześniej, że wytłumaczę, czym jest fika szwedzka i właśnie chyba za chwilę się tej fice oddamy, więc myślę, że to jest dobry moment. Otóż fika to jest przerwa, w założeniu przerwa na kawę, kawę i bułkę cynamonową, które są tutaj dosyć popularne w ogóle w Skandynawii. Natomiast nasz przewodnik wczoraj, pan Oskar, stwierdził, że fika jest tak naprawdę przerwą od wszystkiego, kiedy zatrzymujesz się i nieważne, czy pijesz tą kawę, czy nie, po prostu zatrzymujesz się, odkładasz telefon, odkładasz wszystko inne i kontemplujesz chwilę. Przerwa w dniu, przerwa w pracy, przerwa w szkole, przerwa we wszystkim tak naprawdę. No i taką przerwę właśnie chyba sobie zrobimy w tym momencie. Dotarliśmy do Muzeum Fotografii Fotografiska. Do samego muzeum wchodzić nie będziemy, ale myślę, że to jest dobre miejsce, żeby tą kawę wypić i fice się oddać. A skoro Oskar powiedział, że można pić cokolwiek, to czemu nie piwo? Uciekamy na koncert, ale zanim to nastąpi, to jeden ważny update. Mamy jak wrócić do domu, ale myślę, że wydarzenia dzisiejszego wieczora, chociaż nie będę filmował na koncercie samym, e, jutrzejszy dzień i nasze perypetie powrotne, to już jest materiał na osobny film. Także dzięki wielkie za obejrzenie tej części i widzimy się niebawem. Druga część naszego sztokholmskiego city breaka na pewno pojawi się na kanale w najbliższym czasie. Dzięki jeszcze raz i do zobaczenia.